Przez wieków licznych mroczne szlaki rozsiewasz wonność Twoich cnót. Prowadzisz dziewic wdów orszaki i w mężach ducha wzniecasz cud. Matczynym sercom jesteś wzór i łzy ich ścierasz, koisz ból. O święta, o święta Jadwigo. Matczynym sercom jesteś wzór i łzy ich ścierasz, koisz ból. O święta, o święta Jadwigo. Odczuwasz dusz zbolałych jęki, rozumiesz tylu istnień płacz i widzisz, ile tu dręki zalega biedny ludzki świat. Więc spojrzyj w niespokojną toń i racz pomocną podać dłoń. O święta, o święta Jadwigo. Więc spojrzyj w niespokojną toń i racz pomocną podać dłoń. O święta, o święta Jadwigo.
Od wieków zawsześ królowała, w Trzebnickim grodzie tylu łask całemu światu pokazałaś, jak jasno lśni Twej cnoty blask. Więc racz i ku nam rzucić pęk, pomocnych róż i stłumić jęk. O święta, o święta Jadwigo. Więc racz i ku nam rzucić pęk, pomocnych róż i stłumić jęk. O święta, o święta Jadwigo. Boże, otwórz nam usta na chwałę spraw Twoich, w których jesteś cudowny w sługach swoich. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Słowo po całym świecie zabrzmi okrzykami, Księżnę świętą Jadwigę ogłoś pochwałami. O narodu godnością wielce jest sławiona i z różnymi dworami książąt spokrewniona. Już od samej młodości cnotami jaśniała i doskonałościami swymi przyświecała. W całym swym ziemskim życiu cnót zwierciadłem była, pobożny przykład siebie wszystkim zostawiła.
O księżno wzorem Twojej świątobliwości, ukaż nam drogę doskonałości. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Śląskiemu za mąż dana była Henrykowi, Piastowskiemu książęciu, wielkiemu wodzowi. A gdy siedmioro dzieci światu urodziła, ku innym celom wówczas swe oczy zwróciła. Małżonka nakłoniła do wstrzemięźliwości, z nim śluby uczyniła do zgonnej czystości, w których przez lat trzydzieści ustawicznie trwała, anielskiej niewinności prawie dorównała. Święta Jadwigo, prosimy Ciebie, módl się za nami, byśmy byli w niebie. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święta Jadwiga chociaż wielką księżną była, na wysokim godności stopniu zostawiła. Cicha, pokorna i skromna, ukazała wzory pogardy tego świata, głębokiej pokory.
Wrzody chorych i ręce, ubogich i nogi, i sióstr trzebnickich chusty, i ławki i progi, i gdziekolwiek kapłańska noga kiedy stała, pokorna księżna takie miejsca całowała. Pan kieruje pokornych ku sprawiedliwości, a cichych poucza o swoich drogach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Na twardym łożu zawsze ciało umartwiało i snu i mięsnych potraw sobie odmawiała. Najczęściej boso w zimie po śniegu chodziła, najokrutniejszą chłostą plecy swe raniła, zgrzebną włosienicą ciało przykrywała i grubym pasem boki często krępowała. Gardząc wszelkimi trunkami, czystą wodę piła, która na oczach wielu w wino się zmieniła. Służmy Panu w pobożności i umartwieniu po wszystkie dni nasze. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Za towarzyszkę miała cnotę cierpliwości i z ochotą znosiła wszelkie przeciwności. Wybrała ciężką drogę, krzyżami znaczoną, najlepszą była matką i przykładną żoną. Będąc posłuszną Bogu, z wszystkim się zgadzała, śmierć dzieci jak i męża dzielnie przeżywała. Gniew jej niewieścim sercu nigdy nie przebywał, lecz każdy biedny człowiek dobroć tam zdobywa. Sprawa, byśmy uczyli się cierpliwości i zawsze zgadzali się z wolą naszego Ojca. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Rozmowa z Bogiem zawsze serce rozgrzewała, jasność bijąca z twarzy ducha olśniewała. Dnie przedłużając w noce, noce wiążąc z dniami, zbliżała się do Boga swymi modlitwami. Mękę Pana naszego niezwykle ceniła, tak z krzyża Zbawiciela świętość się zrodziła. A Chrystus w swym miłosierdziu księżnej się objawił i z tronu swojej męki jej pobłogosławił. Rozgrzej nasze serca, niech w modlitwie nie ustają, a miłosierdzie Boże zawsze wychwalają. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Przez żywą wiarę i miłość Pana Boga czciła, czyniąc zaś dobro ziemskie, bliźniemu służyła. A na ziemi trzebnickiej klasztor zbudowała, aby tu zawsze kwitła Chrystusowa chwała. Chorzy więźniowie bezdomni, którzy się zjawiali, ratunku i pomocy od niej doznawali. Matką była dla ubogich i cuda czyniła, a dwom nawet skazańcom życie przywróciła. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym, Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Dar proroctwa od Boga także otrzymała, wszystko też się spełniło, co przepowiedziała. A oświecona duchem Najświętszej światłości, wiedziała, kiedy Bóg ją przyjmie do wieczności. Święci z nieba na ziemię z poselstwem przybyli, wreszcie ziemskiej pielgrzymki koniec oznajmili. Jadwigę księżną Śląska Chrystus wziął do siebie, abyśmy swą patronkę także mieli w niebie. Służebnica Twoja, Panie, Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem Jezu Chryste, przyjmij te godzinki ku większej. O, przyjmij je łaskawie ze szczerej miłości. Byśmy na wzór Jadwigi zawsze Ci służyli i z nią, i ze świętymi. Jadwigo, naucz nas pod krzyżem Pana stać i przyjąć Jego moc. Jadwigo, naucz nas. Jadwigo, naucz nas i przyjąć Jego moc.